Zapytaliśmy ekspertów, w co warto inwestować.
Ja inwestuję w kryptowaluty, złoto oraz srebro, ponieważ dzięki nim mogę osiągnąć prawdziwą wolność, prawdziwą niezależność, no i najważniejsze, uciec z tego systemu finansowego.
Inwestuję w wiedzę psychologiczną, ponieważ od niej zależy powodzenie każdej innej formy inwestowania, bo albo umiemy kontrolować swoje emocje i kierować się rozumem, co nie jest łatwe, albo nie umiemy i stracimy pieniądze i będziemy dawcami kapitału jak 98% w prawie każdej możliwej formie inwestowania. Zatem rozwój psychologiczny to jest podstawa.
Dlaczego inwestuję w nieruchomości? Ponieważ mogę kupić mieszkanie, które jest ruderą, które odświeżam, sprawiam, żeby wyglądało na piękne, sprzedaję je i później jadąc przez miasto widzę, tu sprzedałem mieszkanie, tu sprzedałem mieszkanie, tu sprzedałem mieszkanie. I jestem z tego po prostu dumny.
Ja inwestuję w podnajem nieruchomości, dlatego że mogę zarządzać nieruchomościami wartymi dziesiątki milionów złotych, nie biorąc kredytu, nie inwestując przy tym swojego kapitału, a przy okazji mogę dzięki temu generować dochód comiesięczny mocno pięciocyfrowy, także polecam.
Cześć, witajcie, Przemek Słomski z tej strony, firma 79 Element. Inwestuję w złoto, ponieważ od tysięcy lat jest to sprawdzona metoda na zabezpieczenie kapitału przed zakusami rządów, a w szczególności na zabezpieczenie się przed inflacją.
Inwestuję w samochody, ponieważ lubię łączyć pasję z zarabianiem i zawsze mam pretekst do tego, żeby kupić sobie nową zabawkę.
Hej, inwestuję w karty sportowe, bo poza pieniędzmi można też przynieść sporo niezłej, takiej dziecięcej wręcz zabawy. Polecam.
Inwestuję w siebie, ponieważ niezależnie od posiadanego majątku, to od tej właśnie inwestycji będzie zależeć, czy będę szczęśliwy i zadowolony ze swojego życia.
Inwestuję w alkohol, ponieważ alkohol jest takim królem życia, takim Dionizosem, który nam towarzyszy od początku jako ludzie, kiedy zaczęliśmy tworzyć kulturę i cywilizację. I jest takim bardzo przyjaznym człowiekowi Bogiem czy bożkiem, ale także dlatego, że jest to dobry po prostu interes, dobry biznes. Alkohol to jest coś, co będzie zawsze nam towarzyszyło i co pozwala też robić rzeczy niezwykle finezyjne, jakościowe, co towarzyszy nam i w jedzeniu, i w piciu na co dzień, ale także poprzez trzymanie w piwnicy, w beczkach pozwala się postarzać i zyskiwać na wartości jakby płynącej z czasu leżakowania.
Inwestuję w alkohol, ponieważ znam jego realną wartość.
Jestem przedsiębiorcą i aniołem biznesu. Inwestuję w dużej ilości startupów od dłuższego czasu. Jeśli Ciebie interesuje, jak inwestować w startupy i czy to jest tematyka dla Ciebie i na co zwrócić uwagę, to polecam Biblia Inwestowania.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Jan Fijor, jestem współautorem Biblii Inwestowania i napisałem o ziemi, o inwestowaniu w ziemię. Chciałem Państwa zachęcić do inwestowania w ziemię. Uważam, że ziemia jest podstawą wszelkich dóbr materialnych, jakie na tym świecie powstają i w związku z tym jest bardzo intratnym i zyskownym źródłem kapitału, dochodu. Życzę sukcesów.
Biblia Inwestowania. Przeczytaj, zanim zainwestujesz. Zamów ją już teraz na stronie wydawnictwa biznesowego www.expertia.com.pl. Wydawnictwo Expertia. Z nami biznes staje się prostszy.